Witam. Zgodnie z obietnicą dziś porozmawiamy sobie o najlepszych i najciekawszych filmach, serialach oraz programach o obcych cywilizacjach. Od razu przejdźmy do rzeczy i zacznijmy od kilku filmów o kosmitach. Drugi najlepszy film to Kontakt Roberta Zemeckisa, będący adaptacją powieści Carla Sagana. Naukowcy z SETI otrzymują pozaziemski sygnał z Vegi. Przekaz zawiera plan budowy statku kosmicznego, który pozwoli jednej osobie udać się w podróż do obcej cywilizacji. Film porusza wiele istotnych wątków, w tym religijne czy filozoficzne. Kontakt w niezły sposób pokazuje także reakcję ludzi na kontakt z obcymi oraz wynikające z tego poważne konsekwencje. Kontakt jest wciągający oraz spójny. Sposób, w jaki pokazano kosmitów, zasługuje na uznanie. Był to typowy przykład zastosowania przez obcych mimikry. Moja ocena tego filmu to osiem na dziesięć, polecam, jeśli ktoś jeszcze nigdy nie widział. Kolejny film to Coś z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w reżyserii Johna Carpentera. Obca forma życia ląduje awaryjnie na Antarktydzie. Istota ta posiada unikalne właściwości, co pozwala jej siać spustoszenie w placówkach badawczych. Obcy przybiera dość niezwykłe formy. Film ma znakomity klimat grozy oraz niepewności, można się śmiało wkręcić w tę niepokojącą atmosferę, a całość dopina wyborna muzyka stworzona przez mistrza Ennio Morricone. Otwarte zakończenie filmu to kolejny mocny plus. Moja ocena to osiem na dziesięć. Następny ciekawy film to K-Pax z Kevinem Spacey w roli głównej. Film opowiada historię istoty, która twierdzi, że przybyła na Ziemię w celach badawczych. Istota ta nazywa się Prot i wygląda tak jak człowiek. Film jest bardzo spokojny, wciągający i skłania widza do refleksji. Z cyklu takich spokojnych filmów o przybyszach z kosmosu K-Pax to ścisła czołówka. Ocena tego filmu to siedem i pół na dziesięć. Uprowadzenie to z kolei wciągający film opowiadający historię rzekomego porwania Travisa Waltona. Film jest mroczny i klimatyczny, mimo niskiego budżetu wyszło naprawdę solidne kino. Jeden z najlepszych filmów dotyczących uprowadzeń przez obcych, moja ocena siedem na dziesięć. Nowy Początek to porządny film z dwa tysiące szesnastego roku dotyczący komunikacji z obcą inteligencją. dwanaście statków kosmicznych ląduje na Ziemi, a zadaniem ekspertów jest próba nawiązania kontaktu z obcymi. Reżyser Denis Villeneuve zgrabnie prowadzi fabułę do przodu, a muzyka robi tutaj zacny klimat. Moja ocena tego filmu to siedem i pół na dziesięć. Zakazana Planeta to oldschoolowy film z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego. Jest to jednak bardzo, bardzo ciekawy film.
Ekspedycja ratunkowa wysłana na planetę Altair cztery odnajduje tam zaginionego doktora oraz jego córkę, którzy są jedynymi ocalałymi członkami misji naukowej. Jak się okazuje, doktor odkrywa na planecie ślady nagle wymarłej dwieście tysięcy lat temu w nieznanych okolicznościach rasy obcej zwanej Krelami. Film pełen zaskakujących zwrotów akcji. Moja ocena siedem i pół na dziesięć. Znaki to również porządny film pokazujący atmosferę paniki oraz strachu. Na całym świecie pojawiają się tajemnicze symbole oraz kręgi w zbożu. Świat ogarnia panika, a Mel Gibson stara się ratować swoją rodzinę przed obcymi. Film jest naprawdę wciągający i nawet niezbyt satysfakcjonujące zakończenie nie zaciera pozytywnych odczuć. Ocena znaków to siedem na dziesięć. Fascynującym filmem dotyczącym pierwszego kontaktu z kosmitami jest dzieło Bliskie spotkania trzeciego stopnia Stevena Spielberga. Tak jak ma zwykle w zwyczaju, Spielberg tworzy w filmie bardzo specyficzny klimat. Wydarzenia poprzedzające kontakt oraz sama scena spotkania z kosmitami zostały nagrane w ujmujący sposób. Moja ocena to osiem na dziesięć. Na uwagę zasługuje także mało znany film Gwiezdny Przybysz z Jeffem Bridgesem w roli głównej. Kosmita przybywa na Ziemię, po czym przybiera postać zmarłego męża pewnej kobiety. Dalsze perypetie dwójki bohaterów są bardzo interesujące. Reżyser John Carpenter jak zwykle trzyma poziom, ocena siedem na dziesięć. Jeszcze jeden dobry film Carpentera to Oni żyją. Pewien człowiek odkrywa, że na Ziemi żyją tysiące przybyszów z kosmosu, którzy ukrywają przed ludźmi swoją prawdziwą tożsamość. Bardzo fajny, unikalny film, siedem na dziesięć. Zapowiedź to film, w którym kosmici ratują wybranych Ziemian przed katastrofą. Początkowo film nie porywa, ma sporo błędów logicznych, jednak końcówka jest bardzo oryginalna. Moja ocena to sześć na dziesięć. Warto też oczywiście wspomnieć o całej serii Obcego, zwłaszcza o pierwszych dwóch częściach, które do dzisiaj robią bardzo dobre wrażenie. Ocena osiem na dziesięć. Prometeusz to film związany z uniwersum Obcego, bazujący na paleoastronautyce. Naukowcy odnajdują gwiezdne, pradawne mapy w jaskiniach na całym świecie. Interpretują je jako zaproszenie ze strony przodków ludzkości i inżynierów. Ekspedycja badawcza rusza w miejsce ich domniemanego pobytu. Film ma wielu fanów na całym świecie, jednak dla mnie postacie obcych, ich zachowanie oraz motywacje nie przypadły do gustu. Ocena sześć na dziesięć z powodu tematyki. Istnieją jeszcze dwa inne popularne filmy, w których odnajdujemy motyw paleoastronautyki. Gwiezdne Wrota to film opowiadający o odkryciu przy piramidach w Gizie dziwnego artefaktu. Obiekt ten okazuje się być wrotami prowadzącymi na inną planetę, na której mieszka kosmita imieniem Ra, którego czcili mieszkańcy starożytnego Egiptu. Bardzo fajny, miły do oglądania film pełen przygód. Ocena siedem i pół na dziesięć.
Kolejnym filmem jest Indiana Jones i Królestwo Kryształowej Czaszki. Steven Spielberg sięgnął po motyw paleoastronautyki, wysyłając Harrisona Forda na poszukiwanie starożytnych czaszek związanych z kosmitami. Film ma dość rozczarowujące zakończenie, choć na pewno warto obejrzeć. Ocena sześć na dziesięć. Moim skromnym zdaniem najlepszy film o obcej inteligencji, jaki kiedykolwiek powstał, to dwa tysiące jeden Odyseja Kosmiczna. Reżyser Stanley Kubrick stworzył arcydzieło, które od ponad pięćdziesięciu lat wyznacza normy w filmach o tej tematyce. Tajemniczy monolit, który pojawia się przed hominidami, wpływa na ich ewolucyjny skok. Taki sam monolit odkryty już w naszych czasach na Księżycu. Niezwykłe perypetie doktora Bowmana oraz superkomputera H A L, a następnie podróż ku nieskończoności. Kubrick pozostawia widzom wiele niedopowiedzeń, nie pokazuje nam samych obcych i skupia się raczej na kwestii samego kontaktu z ich artefaktem oraz na bezradności człowieka. Nie każdemu podoba się powolne tempo filmu oraz bardzo mało dialogów, lecz innych właśnie to tutaj ujmuje. Odyseja Kubricka do dziś pozostaje absolutnym klasykiem. Wszystko zostało okraszone genialną muzyką, nowatorskimi efektami oraz jedynym w swoim rodzaju klimatem. Moja ocena tego filmu to dziesięć na dziesięć. W oczy rzucają się dwie kwestie. Po pierwsze, bardzo mało jest filmów, w których porusza się temat dawnych wizyt kosmitów. Dominują bowiem współczesne historie lub też takie, których akcja rozgrywa się w przyszłości. Po drugie, filmy o kosmitach powstają praktycznie tylko w krajach anglojęzycznych, głównie w Stanach Zjednoczonych, co jest spowodowane potęgą Hollywood, posiadaniem odpowiednich środków oraz efektów specjalnych. A szkoda, bo w innych krajach też z pewnością powstawałyby bardzo interesujące filmy. Przejdźmy teraz do programów telewizyjnych oraz do dokumentów na temat kosmitów. Takich programów jest stosunkowo mało, najczęściej powstają bowiem programy o poszukiwaniu życia lub też stricte o kosmosie. Popularny jest oczywiście program Starożytni Kosmici, który kiedyś szczegółowo omawialiśmy. Z braku konkurencji można go oglądać, zwłaszcza jako rozrywkę, pamiętając jednak przy tym, że za dużo jest tam opowiadania o budowlach oraz przeinaczania, a za mało jest dokładnych cytatów oraz najważniejszych argumentów. Kilka dobrych odcinków, które warto obejrzeć, to odcinek pilotowy Rydwany, Bogowie i jeszcze więcej. Pierwszy odcinek pierwszego sezonu o tytule Dowody. Siódmy odcinek drugiego sezonu pod tytułem Anioły i Kosmici. Dziesiąty odcinek szóstego sezonu Kosmici i Zaginiona Arka. siedem na dziesięć. Słabszą wersją tego programu jest z kolei Na tropie obcych, gdzie z dziesięciu odcinków aż cztery nie są związane z kosmitami. Mimo tego jest to całkiem przyjemny program, ocena sześć na dziesięć.
Na uwagę zasługuje także film dokumentalny Rydwany Bogów z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, który był nominowany do Oscara, a także jego skrócona anglojęzyczna wersja z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego o tytule W poszukiwaniu starożytnych astronautów. Oba filmy siedem na dziesięć. Dobry jest trzeci odcinek programu Akta U F O o tytule U F O w Biblii. Również warto obejrzeć, choć jest tylko po angielsku, ocena osiem na dziesięć. Tak w ogóle to programów o U F O jest całkiem sporo. Na przykład Tajna Akta U F O, ocena sześć i pół na dziesięć, U F O Wojskowe Biuro Śledcze także sześć i pół na dziesięć oraz nowy program Projekt Błękitna Księga, całkiem przystępna, ocena siedem i pół na dziesięć. Nie oglądam telewizji, ale z tego co sprawdziłem, to te programy są emitowane na polskojęzycznych kanałach. Bardzo popularny był także ostatnio film dokumentalny Unacknowledged. Przez pierwszą połowę film ten jest bardzo dobrze zrobiony. Słuchamy cały szereg ciekawych przypadków obserwacji latających statków z ust wojskowych. No naprawdę można się wkręcić w ten film. Po czym w drugiej połowie dostajemy infantylną papkę oraz promowanie dziwnych idei Stevena Greera. Duże rozczarowanie, ocena sześć na dziesięć. Znacznie lepszym dokumentem na temat U F O jest U F O i broń nuklearna. Niestety tylko po angielsku, ocena siedem i pół na dziesięć. Przejdźmy zatem do seriali. Wspominając o serialach o kosmitach, automatycznie myślimy o Z Archiwum X. A w latach dziewięćdziesiątych serial ten wywołał na świecie prawdziwą furorę. Agenci Mulder oraz Scully są na tropie niewyjaśnionych zjawisk, w tym także takich, które są związane z kosmitami. Im dalej w serial, tym niestety było coraz gorzej, a scenarzystom kończyły się pomysły. Z Archiwum X pozostaje jednak kultową pozycją, a muzyka z intro do serialu jest po prostu kapitalna. Moja ocena to sześć na dziesięć. Nie wiem jak wam, ale mi bardziej podobał się serial Gwiezdne Wrota, będący rozszerzeniem filmu. Mamy tam bardziej kosmiczny klimat, ciekawszy scenariusz, badania innych światów, a także mnogość obcych. Ocena tego serialu siedem na dziesięć. Dobry serial wyprodukował także Steven Spielberg. Chodzi mianowicie o tytuł Wybrańcy Obcych, opowiadający historię kontaktu wybranych ludzi z istotami pozaziemskimi. Historie przedstawione w serialu są bardzo wciągające oraz wnikliwie pokazane. Naprawdę dobry, dziesięcioczęściowy serial. Moja ocena Wybrańców Obcych to siedem i pół na dziesięć. Na uwagę zasługują także rozmaite serie Star Trek pełne fantastycznej technologii, przygód oraz rozważań o obcych cywilizacjach. siedem na dziesięć. Z kolei nowy serial Netflixa Zagubieni w kosmosie opowiada o więzionej w kosmosie rodzinie Robinsonów. Na obcej planecie napotykają dziwną formę życia. Serial jest lekkim rozczarowaniem pod względem fabularnym, mimo wszystko warto obejrzeć, ocena sześć i pół na dziesięć. Porządnymi serialami są także Roswell w kręgu tajemnic, a także Kolonia. Oba te seriale ogląda się całkiem przyjemnie, ocena sześć na dziesięć.
Za udany uznaję także nowy serial The Expanse. Ciekawa fabuła, bardzo sympatyczni bohaterowie, wciągająca intryga. Ten serial to naprawdę pozytywne zaskoczenie, zwłaszcza pod względem fabularnym, ocena siedem i pół na dziesięć. To by było na tyle w przeglądzie filmów, programów oraz seriali o kosmitach. Piszcie w komentarzach, czy widzieliście któreś z proponowanych filmów oraz seriali, a także piszcie śmiało swoje ulubione filmy. Jeśli podoba wam się taki przegląd książek oraz filmów, to następnym razem na kanale może się pojawić taki przegląd dotyczący tematyki kosmosu oraz starożytnych cywilizacji. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.